Próba mikrofonu, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. Dobra, nie wyszło mi. Działa czy nie działa? dwudziestego szóstego i odbyły się w naszej szkole
dwudziestego siódmego lutego Dni otwarte. Ja jestem Mateusz.
Ja jestem Klaudia.
A to jest Z S P T V.
Hey, yeah, I wanna shoot, baby. Shoot.
Dni otwarte co roku cieszą się sporą popularnością. O krótki komentarz poprosiliśmy dyrektora szkoły, pana Bogdana Nowaka.
Dzień dobry. Jak się, Jak się udały dni otwarte?
Dzień dobry. No w mojej ocenie całkiem nieźle. Porównując to do lat poprzednich, frekwencja chyba jest lepsza. Sporo osób takich już zdecydowanych właściwie przyszło tylko potwierdzić swój wybór. Miejmy nadzieję, że go podtrzymają. No, ofertę mamy bogatą, więc myślę, że, że dla gimnazjalistów jest, jest to też coś atrakcyjnego. I, i takie drzwi otwarte pomogą im w podjęciu decyzji w wyborze naszej szkoły.
Postanowiliśmy również zadać kilka pytań zarówno uczniom, absolwentom, jak i osobom zainteresowanym ofertą szkoły.
Co prezentujesz na swoim stanowisku?
Na naszym stanowisku prezentujemy zawód technik informatyk. Widoczne na stole są rozmaite systemy informatyczne, takie jak komputer, płyta główna, switch oraz laptop, rzecz oczywista. Na tym, te, na tym kierunku wymagane są, na tym kierunku można zdać trzy kwalifikacje, trzeba, trzeba zdać trzy kwalifikacje, E dwanaście, E trzynaście, E czternaście.
E, prezentujemy profil ekonomii. E, e, na naszym profilu można nauczyć się przede wszystkim, jak prowadzić rachunkowość, e, jak e, prowadzić e, działalność przedsiębiorczą. E, na maturze będziemy mieć e, rozszerzoną geografię i matematykę.
Jak widać, kamerki, instalacje domofonowe, kształtki, U S B-ki, wszystko co może spotkać Ciebie na naszym profilu, to znaczy technik elektronik. Co mogę o tym kierunku powiedzieć? No jest to bardzo obszerny kierunek, zahaczamy o wiele zagadnień, między innymi są to właśnie instalacje kamer, są to światłowody, jest to szeroko pojęta elektronika. Co o dziwo ciekawe, zahaczamy również o energię odnawialną, także na naszym kierunku jest tego naprawdę wiele i polecam.
Co prezentujecie na swoim stanowisku?
Na swoim stanowisku prezentujemy wszystkie urządzenia związane z energią odnawialną.
Czy mógłbyś powiedzieć, co mamy na, na stole?
Na stole mamy panel fotowoltaiczny, akumulator dwanaście woltów, urządzenie przełączające nas z energii z panelu fotowoltaicznego, która jest tutaj.
do tego oto urządzenia i dzięki temu możemy zasilać tą lampkę przy dodatkowej pomocy akumulatora żelowego dwunastowoltowego. Tutaj znajduje się oscyloskop i tutaj znajdują się dwa przyrządy do pomiaru wiatru i do pomiaru natężenia oświetlenia, które zaprezentuje nam teraz kolega, jak one działają.
Wiatr. Natężenie światła. Tu jeszcze pokazuję, ile mamy natężenia światła.
Na swoim stanowisku tutaj prezentuję, tak. Yy, tutaj ostatnio byli u nas na prezentacji yy, z firmy Ytong, przywieźli nam modele pokazowe, z których tutaj akurat ułożone jest narożnik ściany, materiały izolacyjne, tak samo tutaj izolacja wodna, wszystkie, co tam, yy, płyta kartonowa gipsowa, akurat kształtka, projekty. Pokazujemy, jak te projekty rysujemy. Tutaj proszę bardzo. O. Ogólnie. O. Chyba.
Na jakim profilu jesteś?
E, Jestem na profi- profilu technik ekonomista,
Dlaczego wybrałaś ten kierunek?
E, ponieważ po nim mam, mam szansę na dobrą pracę, mogę sobie pracować między studiami, które myślę, że też będą na, związane z ekonomią.
Dlaczego ten kierunek?
E, Ponieważ zawsze byłam zainteresowana ekonomią. Podoba mi się tu, ponieważ y, przedmioty są y, związane z moimi zainteresowaniami. Y, przy- y, Nauczyciele są przyjaźni, dobrze umieją przekazać swoją wiedzę. Y, Nie ma raczej problemów ze zrozumieniem tego, co tłumaczą. Podoba mi się tu i myślę, że to był bardzo dobry wybór, że poszłam na ten kierunek do tej szkoły.
Planujesz dalej rozwijać się w tym kierunku?
Y, Tak, chciałabym iść na studia y, związane z ekonomią.
Jaki profil wybrałaś?
Ekonomia.
Dlaczego ten profil?
Y, Ponieważ podoba mi się i wiem, że potem będę miała dobrą pracę.
Podoba ci się szkoła? Co ci się najbardziej podoba w tej szkole?
Dziewczyny.
Na jaki profil się wybierasz?
Mechanik precyzyjny.
Co ci, dlaczego ten profil akurat?
No, zaciekawił mnie trochę. I chciałem dalej się kształcić w tym zawodzie.
Co ci się najbardziej podoba w tej szkole?
No, połączenie tego zawodu z Volkswagenem i Gestampem. No nie wiem, budynek wygląda ciekawie, no jest dużo fajnych dziewczyn, no. <laughs> Też może być plus.
Dlaczego przyszedłeś na drzwi otwarte? Co cię w tym zainteresowało?
Ponieważ ta szkoła wydaje się ciekawa, jego, jej profile są interesujące i w ogóle, w ogóle fajnie się ta szkoła zapowiada.
Y, Interesuje mnie technik informatyk.
Dlaczego akurat ten kierunek?
Y, Myślę, że to ma przyszłość. Teraz wszystko jest skomputeryzowane, wszystko opiera się na informatyce, więc myślę, że łatwo znajdę pracę w tym kierunku.
Co ci się najbardziej podoba w tej szkole?
No, myślę, że miła atmosfera, fajni nauczyciele. No, to chyba tyle.
Chciałbym się dostać na budowlankę.
Dlaczego akurat ten kierunek?
Myślę, że budowlanka w Polsce jest wysoko, wysoko rozwinięta i znajdę na pewno pracę i dobrą będę mieć przyszłość na tym kierunku.
Co ci się najbardziej podoba w tej szkole?
E, najbardziej chyba wyniki w nauce i wysoka, e, wysokie ukończenie matury, z czego słyszałem, że tutaj wszystko jest fajnie, fajna atmosfera i fajni nauczyciele.
Rozmawiamy z absolwentem szkoły. Na jakim kierunku byłeś?
Na kierunku technik budownictwa.
Co zyskałeś dzięki tej szkole?
Na pewno zyskałem dużo, dużo umiejętności w tworzeniu różnych kosztorysów, projektów i też dzięki temu zdobyłem tytuł laureata w Olimpiadzie Wiedzy i Umiejętności Budowlanych, co pozwoliło mi dostać się na uczelnię bez, bez przechodzenia przez etap rekrutacji.
Czy łatwo jest dostać pracę po naszej szkole?
Myślę, że tak. Na pewno jest to dobry kierunek. Pozwala pracować w różnych zawodach, jak kierownik budowy, projektant, na przykład projektant konstrukcji stalowych.